Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki finałowa czwórka była w jaskini, zbierając tokeny. I było dużo dramatu. Bowie i dokładnie Millie Priya bardzo przegrywały. I bo Julia i Bowie... Bowie miał sojusz z Julią, ale zrobił sekretny układ z Millie i Prią, by wywalić Julię. Ich plan się udał, a i Bowie rozwalił przyjaźń Pri i Millie, dawając Pri dokładnie notatki Millie. Auć! Mamy i wygląda to, że Bowie rządzi teraz tą grą. Mamy nasz finał. Millie, Priya i Bowie. Ktoś wróci do domu z milionem jako milioner, a dwójka będzie cierpiła na to za nic. Co się stanie w finałowym odcinku? Tutaj, w finale, na wyspie totalnej porażki. Cześć, co tam? Jestem tu, by wymiatać. Nie znam innych, ale co mi tam? Znam tą grę i mam też skilla. Zgniatać innych, oj, znasz to. Ja chciałbym być, ja chciałbym być, ja chciałbym być sławny. <laughs> Próbowałam całą noc przeprosić Priję, ale mi w ogóle nie wybaczyła. <laughs> Ja tęsknię za nią. <laughs> Nienawidzę jej. Ona jest zdradliwą, małą, bezużyteczną, zdradliwą nieprzyjaciółką. Och. Wygląda na to, że dzisiejszy finał się dla mnie poszczęści. I zanim powiecie, że Bowie jest wredny, pamiętajcie, ta gra jest o strategii. I jak mówiłem w pierwszym dniu, przyszłem po koronę. Obozowicze, spotkajcie się ze mną w lesie na waszym finałowym wyzwaniu. Priya, Bowie, Millie. Nie spodziewałem się, że wam to powiem, ale dokładnie witajcie w finale. Dzisiejsze wyzwanie będziecie musieli w pierwszej części wyzwaniu pobiec, aż i będziecie musieli ściąć drzewo i popłynąć przez rzekę. A gdy przepłyniecie, to ostatnia osoba odpadnie, a potem dojdziecie do drugiej części wyzwania o wygranie 1 000 000 baksów. Chwila, chwila, mamy sami ściąć drzewo gołymi rękoma? Co ty sobie myślałeś? Nie, taki nie jestem. Dlatego teraz wróć... A co jest w mieście najlepszych przyjaciółek? Nie ma żadnego takiego miasta. To miasto spłonęło i nie ma żadnych przeżytych. Jak dokładnie strzymy drzewa? Będziecie tym oto ścinać tymi piłami. I dokładnie będziecie mogli zrobić łódkę drzewem. Okej, ale myślisz, że sami stniemy te drzewa? Trzeba się steamować? My dokładnie chętnie. Nie, nie będziemy się teamować. Nigdy już czegoś takiego nie będzie. Co ty sobie myślałaś? Nie będziemy już najlepszymi przyjaciółkami. Spokojnie, spokojnie. Dlatego wracamy stary szef już pisze to jako lista pozostałych w zadaniach, ale dlatego wracają też wasi starzy, dobrzy przyjaciele.
Ty, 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 ty. Co tam? Cześć, Bowie! Uhu, cieszę się, że wróciliśmy. No tak chyba się czują komandosi, kiedy wracają jako Jan Radkowicze. Ktoś z tych przegrańców pomoże wam ścinać drzewo. Dobra, wybieram Raża. Nie, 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 nie. O te właśnie koło pomoże wam wybrać, kto będzie waszym pomocnikiem. Koło przegrańców. Gościu, to jest niemiłe. Właśnie, co jeśli ludzie, którzy bardzo mocno próbowali? Albo którzy zabili żółwia, albo którzy nawet nie mieli szansy, by coś zrobić, przez to, że inni pomyśleli, że fizycznie byli wrogami. O, jaki biedny ty. Cicho bądź, nie zmieniamy nazwy. Tak zostanie. Priya, możesz zakręcić pierwsza. A twoim pomocnikiem będzie... Damien! Wow, tak! Teraz Mili, a twoim pomocnikiem jest... Reaper! Tak, więcej czas na Reapera dla was! O. I dobrze, niech zasługuje na to, by być uwięziona z tym dokładnie pierdziochem. O, obaj cuchną. Bowie, twoim pomocnikiem jest... Axel, tak! Teraz na pewno wy... Julia! O! Patrzcie na to! Razem ponownie. Julia, mam nadzieję, że to nic nie zmienia przez to, jak Julie Bowie ostatnim razem cię zdradził w ostatnim odcinku. Na pewno to zmienia. No dobra, zacznijmy naszą rundę. Wszyscy gotowi? Zaraz zaczynamy. Do biegu. Gotowi? Start! Dawaj, dawaj, Priya! Dawaj, lecimy! Dawaj, Mili! No to, Julia! Ale co ja osiągnę z tego, że ci niby pomogę? Może 40% miliona? Czy ty sobie żartujesz? Nie, może zróbmy 50-50, co ty na to? Chris! Powinieneś się zgodzić, moim zdaniem. Dawaj, podpisuj. Jesteś jak jakaś naciągaczka. Trzymaj, proszę, lecimy. Priya, czy możesz trochę zwolnić? Co jest z tobą nie tak? Czy ty w ogóle próbujesz? Jaki to ma sens? Priya mi nie wybaczy. Co z tobą jest nie tak? Czy ty płaczesz? Nie ma żadnego płakania na wyspie totalnej porażki. Posłuchaj, mam plan. Może zsabotujesz łódkę Priyi. Potem ona nie będzie miała wyboru, by dokładnie zanim i zaoferujesz się, by skoczyła do twojej. I potem będziecie znowu najlepszymi przyjaciółkami. O, nie mam co robić. Chodź tu, jak ja... Chodź tu, Priya, skacz na moją łódkę. Jej, teraz możemy być najlepszymi przyjaciółkami, kojankami. Jej!
Nie wiem, czy to jest przez to, że nie nabrałam za dużo snu i nie myślałam za dużo, ale plan Reapera może się udać. Postaraj się szybciej! A, jak ciężko! Może pogadajmy o tym, jak dokładnie on ma naszym kontrakcie. Kontrakt zerwany! Już sam sobie poradzę. Okej, powodzenia! No nie! Chris, jest jakieś jeszcze? Sorki, Bowie. Nie ma więcej pił. Jest tylko jedna. Ha! Kto nie bierze ze sobą zapasowych pił? Głupcy. I wiesz co? Biorę też swoją połowę. Chwila, nie możesz mi tego zrobić. Julia! Głupia Julia! To jest bardzo dobra rafta. Okej, ale potrzebujemy coś, by umieć pływać. Chodź, chodź! Dobra, czym mamy to sabotować? Proszę, po co, że masz to do obcinaczki do paznokci? Do nosa oczywiście, trzymaj. Fu, to było w twoim nosie? Super! Uwaga, wracają! Jesteśmy gotowi i zwarci, Priya! Woohoo! Idziesz ty? Nie wiem, czy ta ratwa wystarczy, ale musi wystarczyć. Dawaj! Ja! Witajcie! Dotarliście pierwszy, więc pierwszy dostaniecie wieści. Jezioro to lawa! A, już mi się to zaczyna podobać. Lawa! Lawa! Dlaczego to jest lawa? Spokojnie, Damien, ty nie przepłyniesz po tym. Priya tylko sama to będzie musiała zrobić. Oczywiście Bowie i Millie też. Witajcie, jezioro to lawa! Lawa! No to samo powiedziałem. O, Reaper, obcięłam za dużo lin na niej rafcie. Tej, to już nie mój problem. Wszystkie jeziora, jakie widziałem, były z wody, nie z lawy. Wow, wygląda to, że Millie ma na sobie twarz kogoś, kto popełnił bardzo wielki błąd. A Bowie próbuje jeszcze i myśli, że ma jakieś szanse. Dawaj, Bowie, uda ci się! Priya, poczekaj, musimy pogadać! Twoja rafta jest... Nie mam o czym z tobą gadać. Priya! Nie, poczekaj. O, to musi być lawa, zawsze lawa. Witaj, Bowie. <laughs> Zapomniałem, że już jesteś w grze, bo zostałeś tyle. Zamknij się, Chris!
Wiecie co? Mam jakieś szanse i tak, więc poradzę sobie. Zawsze wymatałem w gimnastyk i nigdy nie obrażasz królowej gimnastyk, o tym mówiąc, że królowa Betsy zawsze wygrywała. I tak miałem to przez cały czas, przez wszystkie odcinki w swojej kieszeni. <laughs> Głupi Chris, głupie show, głupa lawa! O ja! O, moja rafta! O! Priya, skacz, to twoja rafta jest niestabilna, nie wytrzyma. O ja! Nie skoczę! Uff. Priya, no proszę! Wiesz co? Skoczę do twojej rafty, ale tylko jedna z nas dojdzie do końca. Priya, to tak nie miało być. Jak ja po tym, jak twoja rafta by spadła, to byś skoczyła do mojej i byśmy byli przyjaciółkami z powrotem. Czy Millie? Millie sabotowała moją raftę! Ty, my nigdy nie będziemy przyjaciółkami. Priya, proszę. Skocz do mnie, daj mi tobie pomóc. O, co się stanie? Ona musi do niej skoczyć. Nie ma innego wyboru. Spokojnie, wytrzymaj z lawą. Lawa, lawa. Oj, no skoczę do ciebie. Tylko jedna z nas dojdzie do końca. Priya, nie! Wiecie co? Chyba zaczynam lubić tą kujonkę w niebieskiej koszulce. Priya, proszę, nie! Kiedy Millie i Priya zawracają, Bowie leci do przodu. Tak, dawaj Bowie! Hu, hu! Jak ja mogę to skleić? Proszę, ekstra zielona taśma. Sklej wszystko, nawet skrzydło samolotu. Nie użyłem nigdy jej, ale dzięki. Priya, proszę, przestań, to jest absurdalne. O, ja zaraz przestanę. <gasps> Priya! Na razie, bambiki. <laughs> Ej! O, na szczęście jest bezpieczna, ale mimo to, że skoczyła do Bowiego. Idź sobie, Bambiku. Ta? To może bijmy się o tą o to drewno. O, nie mogę patrzeć, nie mogę patrzeć. Powiedz mi, co się stanie. Nie mogę patrzeć. Spokojnie, Rozi. Będę ci wszystko mówić. I co teraz powiesz? No dobra, wygrałeś, ale mam dla ciebie lepszą umowę. Co jeśli... Da, jaką niby lepszą umowę? Hm? Wiesz, może dojdziemy do końca razem i Millie odpadnie. Co ty na to? My... No dobra. Skoro taka jesteś kozak, to spróbujmy. I potem ciebie rozwalę. Najgorsze na koniec.
Już za niedługo ktoś dojdzie do końca. Czy Bowie i Priya dogonią Millie? Priya, czemu dokładnie z nim teamujesz? To on zepsuł naszą przyjaźń. Przepraszam, ja nie pisałem tych strasznych rzeczy. I o moich rodzicach. Okej, tu nie mogę się nie zgodzić. Coś się zaraz stanie. Powinniśmy się odbić. Dobry pomysł. Bowie i Priya dochodzą do drugiej części finału, czyli do finału głównego. Woohoo! Tak jest! Wow! To było ekstra! Rozi, udało mu się! Tak! Ale zjadłeś mój cały popcorn. A, nikt nie wpadł do lawy! Millie, dotarłaś ostatnia. Jesteś wyeliminowana. Idź usiądź do ławki przegrańców. O ja! Siedzieliśmy na ławce przegrańców! Zanim pójdę, chcę się ciebie spytać, czy przeczytałeś ostatnią stronę notatnika, gdzie mówiłam, że jesteś ekstra i przepraszam za to, co robiłam i żałuję? Czytałam wszystko! Nic nie było takiego! <gasps> Wyrwałeś ostatnią stronę! Kto, ja? No oczywiście, że tak. Nie mogłem Pri dać zobaczyć, jak bardzo żałujesz przed finałem. Więc padam. Pa! <laughs> Wiecie co? Nie obchodzi mnie, co było na tej ostatniej stronie. Nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi. Dobra, co było na ostatniej stronie? <clears throat> No nie było, że wszystkich zawsze tak źle oceniałam, bo nie miałam jak być jak inni. Myślałam, że jestem od wszystkich lepsza, ale to ty mi uświadomiłaś, że tak nie jest. Byłaś pierwszą, najbardziej główną przyjaciółką, najbardziej prawdziwą i pierwszą przyjaciółką, jaką miałam kiedykolwiek. Więc rozumiem to, jeśli nie chcesz się ze mną już przyjaźnić. <laughs> Jeśli nic tego nie naprawi, to nic tego nie naprawi. To było piękne! Wybaczam ci, najlepsze przyjaciółki na zawsze. Dzięki! Wow, ta scena była taka nudna. Millie, idź siadaj do przegrańców, proszę. Priya, Bowie, nie powiedziałem wam, że to... Nie spodziewałem się, że powiem wam to, ale witajcie w głównym finale! I te wyzwania to sam wymyśliłem. Będziecie musieli się wspiąć na nogach na szczyt tej góry. Skoczyć do baniek i polecieć z baniek z góry aż do linii mety. Pierwsza osoba w bańce, która pierwsza osoba w bańce, która doleci do linii mety, wygra $1 000 000!
Dodajmy jeszcze im kuski. Niech noszą kuski aż na samą górę. To będzie bardzo śmieszne. Wiesz co? Nie wiem, gdzie jest stary szef, ale nigdy go nie wprowadzaj. Gotowi? Gotowi? Macie? Kuski mają wejść na górę całe. Gotowi? Do biegu? Start! Be, be. Dawajcie kuski! Au! Au! Papria! Zobaczymy się na górze. Jakie grzeczne kuski. Au! No wy tak serio? Kuski, wracajcie! Ej no, weźcie! Dawajcie, musimy iść na górę. Jakie z was bezużyteczne kuski? Dawajcie! Be. O, tu jesteś. Wiesz, gdzie jest twoja koleżanka? Be. No dobra, musimy ją znaleźć. O, wiecie co? Już kiedyś raz jadłem kuski i chętnie to zrobię jeszcze raz. Be. Ha? B. B. Hej, no! B. Pójdę na dietę kuskową. Będę jadł zupę z kusków, pudyń z kusków, wszystko z kusków. Nawet i was zjem. Stój tutaj, a ja pójdę po twoją koleżankę. Tak. O ja. B. Witaj, Bowie. Dotarłeś pierwszy na szczyt. Trochę ci to zajęło. Więc teraz będziesz zanim skoczyć do bańki. Więc teraz, chwila, zanim skoczy do bańki, niech pierw weźmie jedno wiadro i napije się mleko z kuski. Nie wiem, gdzie jest stary szef, ale pamiętaj, nigdy mi już go nie dawaj z powrotem. Więc Bowie, bierz wiadro i bierz mleko z kuski. No dobra. <clears throat> Priya, mleko z... Masz to! Mleko z kuski! Rodzic, raz byłam sama w lesie przez cały dzień. Rodzic nie mogłam nic jeść, ale jadłam mleko z kuski. Nauczyłam się doić. Jaka presja, Bowie! A Priya nawet nie ma presji i leci szybko. Bowie skończył pije. Bowie zjadł. Bowie leci do bańki. I o, nie chciałbym być na jego miejscu. Priya wypił, Priya pije. I Priya skacze do bańki. Zobaczmy, kto doleci do linii mety pierwszy. Bo w bańkach powinny być węże. Bowie powinien wygrać gościu. Co? Nie obchodzi mnie to, chcę zrobić kubkę.
Ten wyzwanie to będzie historia, jak stałem się złoczyńcą. Uuu, Bowie żygnął. Ha, jestem dobra nie w żyganiu. Dopóki nikt inny nie żygnie. Teraz Priya żygnęła. Nie wiadomo, kto jest w jakiej bańce, ale lepiej powoli już ich powstrzymajmy. O tak! Widzicie? To mleko jest dla was złe. Nie wiadomo, kto jest w której bańce, więc, ale bądźmy gotowi, by ich zatrzymać. Szefie, proszę, wypuszczam już nasze jeże. I zwycięzca tego sezonu Wyspy Totalnej Porażki jest... Priya! Tak! O! Tak, tak! Mamo, tato, wygrałam! To wygrałam! Nie, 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 nie. O, żygowy przytulas. Priya, przeżyłaś kapusty, kuski i katapulty i wszystko, więc oto twoja nagroda. $1 000 000! Proszę i przyjmij ostatnią piankę tego wieczoru. Dzięki! Woohoo! Woohoo! I niespokojnie, jesteście wszyscy zaproszeni na kolejną rundę w następnym sezonie. <gasps> Tak! O, będzie się działo. To imprezka! Wiem, że smucicie się, że ten sezon się kończy. Jak fani krzyczeli, się ruszali. Ale spokojnie, wkrótce będzie następny sezon. I w następnym sezonie będzie, mam nadzieję, więcej eksplozji, więcej rzeczy na wyspie totalnej porażki!